Cześć Wam. Dzisiaj opowiem Wam o pewnym kłamcy internetowym, żeby nie powiedzieć oszuście. I nie, nie chodzi tutaj o Mateusza Morawieckiego czy innego polityka, bo to, że politycy kłamią, to wszyscy wiemy. Dzisiaj Wam opowiem o kimś, kto buduje swój mit na potężnym kłamstwie internetowym. Ale co ja będę mówił? Niech on sam coś powie o sobie.
Jest rok dwa tysiące dziewiętnasty, a ja powoli wstaję po bankructwie.
W jego historii znalazłem wiele dziwnych, niespodziewanych kłamstewek, które mogłyby sugerować o tym, że facet bierze kawałek informacji z jednej książki, z jednego wywiadu i składa to w jedną potężną historię swojego tragicznie zaczętego i jakże z sukcesem skończonego życia.
Jest styczeń dwa tysiące dwudziestego roku. Mam dobrą posadę dyrektora handlowego i zarabiam więcej niż większość moich znajomych. Na co dzień wyglądam na człowieka sukcesu.
Pierwsza czerwona flaga, która mi się zapaliła, to pytanie, jak możliwe, że on ma kredyty i zobowiązania, kiedy niedawno miał upadłość? Nikt w Polsce, żaden bank, ani nawet bocian nie da mu kredytu, ani żadnego, ani żadnej innej rzeczy, na przykład leasingu, jeżeli miał ogłoszoną upadłość. Coś jest nie tak moim zdaniem w tej historii.
Mam też kredyty, zobowiązania i jedno wielkie pytanie w mojej głowie. Co jeśli rzucę wszystko i polecę na twarz?
Ale wtedy właśnie pojawia się na białym koniu piękna historia sukcesu.
Mam trzydzieści lat, żyję życiem swoich marzeń, a pięć lat temu w sumie byłem jeszcze bankrutem.
Człowiek sukcesu, który z dołka finansowego nagle wdrapał się ciężką pracą albo sprytnym kłamstwem na wyżyny internetowej sprzedaży?
Więc jakie działania sprawiły, że ludzie na początku zaczęli ode mnie kupować? U mnie wyglądało to troszeczkę inaczej, ponieważ mam naturalną zdolność do sprzedaży.
No niestety nie chodzi tutaj o naturalną umiejętność sprzedawania. Tutaj chodzi jedynie o umiejętność pierniczenia głupot, ale ubierania tych głupot w papierki od złotka. Ja dzisiaj zapraszam Cię na cały materiał, który zobaczysz za chwilę, bo tych kłamstw, niedociągnięć, a także przeinaczeń rzeczywistości, jak się przeglądnie Dariusza Jasiona, znaleźć można o wiele więcej. A co gdybym Wam powiedział, że dziewięć lat temu zbankrutowałem, straciłem firmę, majątek, rodzinę, a także cholerną część swojego zdrowia? Uwierzylibyście w to? Przecież Darek Jesion, który tak naprawdę w internecie też mówi o tym, że zbankrutował,
Te myśli nękają mnie już od lat. Miałem wrażenie, że to przez sytuację w moim życiu. Śmierć mamy, śmierć taty, potem bankructwo.
a cztery lata później już zarabia cztery i pół miliona rocznie, wam o tym mówi i wy w to wierzycie.
A tylko i wyłącznie w ostatnim roku, dzięki marce osobistej, zarobiłem ponad cztery i pół miliona złotych.
Ja nie kwestionuję, że tak może być raz na milion, ale ja nie wierzę, że w jego przypadku tak akurat jest.
A co gdybym później wam powiedział, że właśnie siedzę sobie w altanie nad moim basenem w mojej willi? Uwierzylibyście w to wtedy? No przecież Darek Jasion dokładnie tak samo moderuje swoje ujęcia dla swoich kursów.
Mam trzydzieści lat, żyję życiem swoich marzeń, a pięć lat temu w sumie byłem jeszcze bankrutem.
Prawda jest taka, że dlaczego mielibyście nie wierzyć, skoro on jest popularny i tak mówi, to może ja też jestem popularny i tak właśnie prawdę mówię? Zawsze, aby uwiarygodnić tę historię mojej wielkiej tragedii, a później sukcesu, mogę na przykład pokazać wam zdjęcia w super samochodach. Ja, jak i on, jesteśmy w stanie jeździć super samochodami,
My Gojek ready ya.
Gojek, come. Gojek ready. Co nie oznacza, że po pierwsze za nie zapłaciliśmy, a po drugie stać jest nas na te samochody. Nie wierzcie we wszystko, co widzicie w internecie i co ludzie wam chcą pokazać, bo kiedy już nawet willa z basenem, kiedy nawet samochód super nie chwycił, to zawsze można pójść o krok dalej i powiedzieć, że jestem takim biznesmenem, że latam tylko biznes klasą. Ale mało kto z was wie, że dzisiaj, żeby latać biznes klasą, to wystarczy zapłacić pięćset złotych tak naprawdę i masz krzesło, o którym inni tylko mogą marzyć. Po tym wszystkim przychodzi jedno pytanie do głowy. Po co oni wszyscy to robią? I zanim zaczniesz oglądać cały ten materiał, zanim zaczniesz się zastanawiać po co, dla kogo i za ile, to powiem Ci już na samym początku, tak, będę chciał, abyś dzięki temu materiałowi zrozumiał, zrozumiała, że warto jest pomagać, dlatego całkowicie za darmo, bez żadnych haczyków, bez żadnych ukrytych kosztów, z małym jednym, no dobra, może jeden mały haczyk będzie pod koniec tego filmu, chcę Ci powiedzieć wyraźnie, tutaj dostaniesz nie tylko wiedzę o tym, jak wyjść z długów, ale także dostaniesz całkowicie darmowy poradnik napisany przeze mnie, skonsultowany z wybitnym prawnikiem z Wrocławia, Adamem Puchaczem, a dzięki temu może już jutro wyjdziesz po prostu z długów. Tak samo jak mi kiedyś ktoś pomógł, ja dzisiaj chcę pomóc właśnie Tobie. Po tym wszystkim przychodzi jedno pytanie do głowy. Po co oni wszyscy to robią? No cóż, oni wszyscy, ci internetowi kłamcy, robią to z jednego prostego powodu. Dla zarobku. Nieważne, czy chcą wam sprzedać kurs, czy chcą wam sprzedać szkolenie, czy zwykły poradnik. Oni chcą po prostu na was zarobić.
A jeżeli wy myślicie, że oni mają jakąś tajemną wiedzę, to pamiętajcie, Darek Jesion jest internetowym kłamcą. Jest kłamcą, który na kłamstwie buduje swoją pozycję, a także to, że jest niby wielkim internetowym guru. I ja nie kwestionuję jego wiedzy. Ja nie kwestionuję nawet jego umiejętności, bo rozmawiając z jego uczniami usłyszałem, że on jest dobrym mentorem. Tylko ja kwestionuję to, czy on aby na pewno jest uczciwy, bo jak ja go złapałem na takim prostym kłamstwie, że chłop nigdy nie miał upadłości ani firmy, ani konsumenckiej, a na micie upadłości buduje swoją siłę, to co się dzieje dalej? No właśnie, o tym, co się dzieje dalej, opowiem wam za chwilę. Pamiętam, jak te dziewięć lat temu i nawet trochę później była taka sytuacja i taki czas, że nie odbierałem telefonów. Powiedziałem, że każdy telefon to ktoś dzwoni po pieniądze. Nie chodziłem na pocztę, bo każda wiadomość na poczcie to był albo komornik, albo windykacja, albo sąd. Stałem nad przepaścią i zastanawiałem się, co zrobić i czułem wtedy, jak dopada mnie depresja, dopadają mnie myśli, no powiem uczciwie, samobójcze. Ale wtedy w moim życiu właśnie pojawiła się jedna osoba, za chwilę druga osoba i muszę powiedzieć dzisiaj wyraźnie, odszedłem od tej przepaści dzięki Asi, dzięki Darkowi i dzięki paru jeszcze innym osobom. I dzisiaj, jako spełniony już mężczyzna, mam do was jedno pytanie. Czy ktoś z was czasem nie potrzebuje pomocy? Tak, tak, ja wiem, dalej szukacie tego haczyka, o którym mówiłem na początku, ale poczekajcie jeszcze sekundkę, bo ten haczyk za chwilę wam wyjawię. I tak jak już wam mówiłem, dziewięć lat temu zbankrutowała moja firma. To była spółka giełdowa. Widzicie, ja nie muszę oszukiwać, nie muszę kłamać. Wystarczy, że wpiszecie, że wpiszecie w internecie moje imię, nazwisko Sebastian Owczarski i zobaczycie, że nie tylko ponad pięćdziesiąt osób, które zatrudniałem, straciło zatrudnienie. Pisały o tym różnego rodzaju media. Tu macie różnego rodzaju wycinki medialne. Nie mam, nie ma sensu dla mnie was okłamywać, bo to wszystko dzisiaj jest w pięć sekund do sprawdzenia. Więc nie rozumiem tych pseudo-coachów z internetu, którzy za przeproszeniem w dupie byli, gówno widzieli i niczego sami się nie nauczyli, a dzisiaj starają się uczyć wszystkich innych. I przytoczę jeszcze raz przykład Darka Jesionka, bo ponad rok temu do niego dzwoniłem, z nim rozmawiałem i sam wiedział, że ze mną to nie ma przelewek, nie ma żartów, a później w mediach społecznościowych głupio mi odpisywał. Dlatego mówię wam już dzisiaj, ja nie robię tego dla pieniędzy. Tutaj macie mój poradnik o tym, jak przeprowadzić upadłość konsumencką, jak wyjść z problemów finansowych. Ten poradnik jest całkowicie za darmo, a co więcej, jeżeli nie dacie rady przeczytać, bo ja wiem, że w depresji czasami jest ciężko cokolwiek przeczytać, napiszcie do mnie, tutaj macie mojego maila.
Ja wam zawsze pomogę, bo chcę oddać światu to, co parę lat temu nieświadomie moi znajomi oddali mi. Dali mi czas, dali mi pieniądze, dali mi szansę pracy i dzisiaj ja chcę wam oddać właśnie dokładnie to samo. A teraz już jesteśmy w mojej willi na Bali. Tak, mam willę z basenem, w której mieszkam razem z moją żoną i nie, ona nie kosztowała cztery i pół miliona złotych. Dlaczego mówię o takiej kwocie? No posłuchajcie znowu, co Darek Jasion odpierdziela.
A tylko i wyłącznie w ostatnim roku, dzięki marce osobistej, zarobiłem ponad cztery i pół miliona złotych.
Ja swojej historii nie pisałem. Pisało ją życie. Moja historia jest dlatego prawdziwa, bo nie ma w niej żadnych dziur i to nie jest tak, że ja wybieram sobie to, co jest ciekawe u kogoś i dostosowuję do siebie. Mam bardzo znaczne podejrzenia, że Jasion, jak i wielu innych pseudo-coachów z internetu właśnie tak robi. Gdzieś u kogoś coś usłyszy, przeczyta w jakiejś książce i dostosowuje historię do swojego życia, a nie opowiada swojego życia. Bo jeżeli ja słyszę,
Jest rok dwa tysiące dziewiętnasty, a ja powoli wstaję po bankructwie.
no właśnie, chłop w dwa tysiące dziewiętnastym roku podnosi się z upadłości, której notabene nie miał, więc już wiemy, że kłamał. A już w dwa tysiące dwudziestym roku rezygnuje z mega dobrze płatnej pracy po to tylko, żeby znów zaryzykować i pójść na całość, po to tylko, żeby ci powiedzieć, że już po trzech latach jest w stanie zarabiać cztery i pół miliona złotych rocznie. Bzdura, która się nie trzyma nie tylko kupy, ale także sensu. I ci wszyscy, którzy dają się na to nabrać, no cóż, przepraszam, ale jesteście jeszcze większymi kretynami ten, który wam te krety sprzedaje. W tym darmowym poradniku, o którym wam już od pewnego czasu mówię, nie tylko pokazuję razem z mecenasem Adamem Puchaczem, jak wyjść z problemów, jak złożyć wniosek o upadłość konsumencką, co trzeba przygotować, jak się do tego przygotować. Ja w tej historii także opowiadam swoje własne przeżycia człowieka, który był na szczycie finansowym, którego spółka była notowana na giełdzie, o którym pisały Puls Biznesu czy inne media ogólnokrajowe, do człowieka, który przechodził traumy, depresję, a także, no cóż, niestety muszę to powiedzieć, przechodził przez decyzję rozwiązania ostatecznego. Ludzie, którzy przechodzą tak ciężkie chwile, ludzie, którzy przechodzą tak potężny upadek, to nie są ludzie, którzy wychodzą z tych problemów w jeden dzień. Mi to zajęło kilka lat, zanim otworzyłem się, zanim wróciłem do ludzi, zanim poszedłem nawet, uwaga, do mojej chrześnicy na urodziny. Ja nie chodziłem przez lata do nikogo, bo za każdym razem czułem spojrzenia tych ludzi. Byłeś na szczycie, jesteś na dnie, skończ ze sobą.
Teraz się zastanawiacie, po co to robię? Tak jak wam powiedziałem, po pierwsze mówię wam o tym poradniku, darmowym poradniku, dlatego, że chcę oddać światu to, co ktoś mi dał. Chcę pomóc komuś, więc powtórzę jeszcze raz. Potrzebujesz pomocy? Napisz do mnie. Ale dlaczego używam do tego pseudo-coachów? No nie dlatego, żeby się wybić na przykład na tym, że Jasion jest popularniejszy ode mnie. No nie, ja mam więcej followersów na TikToku. Mam o wie... Kurwa. Kilkanaście razy więcej mam ludzi, jak nie kilkadziesiąt razy więcej ludzi mam na YouTubie, kilka razy więcej na Facebooku. Na Instagramie może jestem trochę mniejszy, ale to pewno dlatego, że pracuję nad tym Instagramem od kilku miesięcy, a nie jak on od kilku lat. Ale robię to nie dlatego, żeby się na kimś wybić, bo to, że mówię o jakimś jednym czy drugim kłamcy, to raczej daje jemu splendoru, nie mnie. Ale robię to dlatego, żebyście przestali wydawać ostatnie pieniądze na pseudo-coachów, którzy w dupie byli, powtarzam, gówno widzieli, a sprzedają się na luksusowych wakacjach, jako że niby właśnie są we własnych nieruchomościach. To tak nie działa. Facet, do którego ja dzwoniłem półtora, dwa lata temu, czyli Darek Jasion, kiedy usłyszał, z kim ma do czynienia, po prostu powiedział: ja tobie nie mogę pomóc. I nie dlatego, że ja miałem tragiczny wypadek, tylko ja już wtedy byłem dalej niż on. A mimo wszystko od nikogo nie wyciągam pieniędzy za poradniki, za rzeczy, które chcę oddać światu. Bo, bo świat kiedyś mi to też dał, nie licząc na żadną finansową gratyfikację. No i na koniec, tak jak mówiłem wcześniej, jest jeden haczyk. I nie, poradnik nie jest za pieniądze. To, że do mnie napiszesz, żebym ci pomógł albo z tobą porozmawiał, to też nie jest za pieniądze. Jest jeden bardzo ważny kurna haczyk. I pamiętaj, karma wraca, zło wraca, ale dobro i piękno też wraca. Więc jeżeli mój darmowy poradnik albo to, że z tobą porozmawiam, pomoże ci, wyciągnie cię z problemu, albo pozwoli ci zmierzyć się z tym problemem, to pamiętaj, że następnym razem, jeżeli ktoś stanie na twojej drodze i będziesz wiedzieć, że ta osoba potrzebuje pomocy, to pomóż tej osobie za darmo. Jeżeli ta osoba już stanęła i nie wiesz, jak jej pomóc, skieruj ją do mnie, ja jej chętnie pomogę. Zrób coś dla świata, jeżeli ten mój czyn zrobił coś pozytywnego dla ciebie.
A, i jeszcze taka ciekawostka. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, że tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Polsce ogłoszono ponad dwadzieścia tysięcy upadłości konsumenckich. Jest to wzrost rok do roku o kilkadziesiąt procent. W ciągu ostatnich kilku lat obowiązywania nowej ustawy, i powiem to bardzo prosto z mostu, ustawy, którą wymyślił PiS, jest to bardzo dobra ustawa, jedna z niewielu, skorzystało z pomocy w zakresie upadłości konsumenckiej ponad sto tysięcy osób. Upadłość to nie wstyd. Dzisiaj ogłoszenie upadłości to jest odwaga, bo nie idziesz w stronę rozwiązania ostatecznego, a idziesz w stronę pokazania, że potrafisz się podnieść z największego bagna.